Zauważyliście, że Morawiecki przychodzi do RMF tylko jak wywiad z nim prowadzi Ziemiec? Tak, to bardzo ciekawe, że premier Mateusz Morawiecki prawie zawsze trafia na Krzysztofa Ziemca. Podobnie zresztą jest z Jarosławem Kaczyńskim. W sumie jakby się tak zastanowić, to prawie każdy polityk PiSu, na którego nagle znajdzie się coś niewygodnego, trafia na pana Krzysztofa Ziemca. Ciekawe, dlaczego tak się dzieje. Czyżby politycy bali się podchwytliwych i dociekliwych pytań redaktorów Mazurka i Zaborskiego? Nie, to nie może być to, przecież pan Krzysztof Ziemiec jest równie obiektywnym i rzetelnym dziennikarzem, a to, że przy okazji pracuje dla TVP, to chyba nie ma żadnego znaczenia, prawda? Mam pytanie, co masz do powiedzenia tym, którzy mówią, że wolny rynek wcale nie taki fajny, oraz tym, którzy uważają, że program gospodarczy Konfederacji jest niemożliwy do realizacji? Jeśli chodzi o wolny rynek, to zacytowałbym tweeta założyciela Centrum imienia Adama Smitha, pana Andrzeja Sadowskiego. W demokracji pozwalają nam głosować raz na kilka lat, a na wolnym rynku głosujemy kiedy chcemy, swoimi pieniędzmi. Kupując produkty, usługi czy akcje, nagradzamy firmy. Jak firma odmawia swoich usług, a żyje z ich sprzedaży, to traci w jeden dzień miliardy, czyli głosy. W rynku siła. Co do programu gospodarczego Konfederacji, to może wydawać się niemożliwy do realizacji, jeśli myślimy w perspektywie jednej kadencji. Program Konfederacji czy partii Korwin jest stopniowy. Nie prywatyzujemy wszystkiego z dnia na dzień, tylko wprowadzamy takie programy przejściowe, jak na przykład bon oświatowy czy emerytura obywatelska, żeby ludzie mieli czas, żeby oswoić się z prywatyzacją i wolnym rynkiem. Moim zdaniem należy takie zmiany wprowadzać małymi kroczkami, które dzisiaj dla większości Polaków i tak wydają się skokiem w dal. Czy wśród aktualnego składu posłów jest ktoś, kto ma poglądy podobne do twoich tak w 90%? Żeby nie powiedzieć, że w 100, bo to raczej nierealne. Jeśli chodzi o poglądy gospodarcze, to wydaje mi się, że najbliżej mnie jest Artur Dziambor i Jakub Kulesza. Światopoglądowo się niestety nie wypowiem, bo po prostu nie wiem. Jak wyglądałyby podatki i na co szłyby wydatki w twoim wymarzonym państwie? Jeśli chodzi o wydatki, to tak na szybko. Policja i wojsko na pewno. Częściowo państwowa służba zdrowia, która odpowiadałaby za leczenie emerytów oraz za droższe operacje. Jeśli jesteśmy już przy emerytach, no to na pewno po likwidacji ZUS trzeba by było dzisiejszym emerytom coś wypłacać. No i na wstępie to wydaje mi się, że tyle. Co do podatków, wydaje mi się, że dla firm byłby przychodowy, pogłówny dla obywateli zamiast dochodowego, czyli każdy obywatel niezależnie od tego, ile by zarabiał, to płaciłby miesięcznie podatków 100 czy 200 zł.
Dodatkowo obniżony VAT i obniżona akcyza. Nie wiem oczywiście, na ile to wszystko jest możliwe, bo nie jestem ekonomistą. Według mnie przydałaby się jakaś grubsza debata z ekonomistami na temat tego właśnie, jakie podatki powinny być wprowadzone i jakie wydatki na państwo są po prostu konieczne. Popierasz liberalizację dostępu do broni palnej? Popieram. Popierasz zakaz aborcji? Jestem za kompromisem. Popierasz postulat prywatyzacji oświaty poprzez bon edukacyjny? Tak. Popierasz prywatyzację służby zdrowia? Tak. Czy według Ciebie księża powinni zostać opodatkowani? Wszyscy powinni być opodatkowani w ten sam sposób, na tych samych zasadach. O podatku pogłównym już mówiłem. Czy powinien być wprowadzony zakaz handlu fajerwerkami i zakaz używania ich przez cały rok, włącznie z Sylwestrem? Jako wolnościowiec oczywiście nie jestem zwolennikiem takich zakazów. Co byś zmienił w Konfederacji, żeby była według Ciebie idealną partią? Zostawiłbym w niej samych wolnościowców i wolnorynkowców. Czyli tak naprawdę wszystkie ugrupowania oprócz partii Korwin powinny opuścić Konfederację. Jeszcze tylko Janusz Korwin-Mikke przeszedłby na emeryturę, pomagałby jako publicysta i można działać. Oho, czyżby ktoś tu słuchał polskiego rapu? Z polskiego rapu to tylko mezokracja, ewentualnie Konrad Berkowicz.
Rząd chce naszego dobra, jak to słyszysz, szybko wiej, gdy położy na nim łapska, będziesz miał go coraz mniej. Państwo nie ma dziś pieniędzy, przecież innych niż te twoje haracze, łapówy, kradzieże, machloje.
Masz jakąś pracę poza YouTube? Pracowałem od ukończenia 18 roku życia, większość czasu, bo jakieś 7-8 lat, poświęciłem na pracę w firmie reklamowej. Kanał na YouTube założyłem jakoś w grudniu 2014 roku i tak naprawdę od 2017 roku utrzymuję się wyłącznie z YouTube. Od 2018 roku zarabiałem już więcej niż w firmie reklamowej, w której pracowałem poprzednio. Gdybym miał normalnie pracować i dodatkowo robić YouTube, to obecnie prawdopodobnie robiłbym jedno nagranie tygodniowo. Chociaż i to nie jest pewne, bo w tej chwili mam dwójkę dzieci, a biura w piwnicy pewnie bym pod jedno nagranie tygodniowo nie robił. Obecnie sprawa z finansami wygląda zupełnie inaczej, bo dramatycznie spadły mi wyświetlenia na kanale YouTube po tym, jak YouTube kazał mi skasować 250 nagrań. No ale mam cichą nadzieję, że jeszcze uda mi się nadrobić te straty. Czy myślałeś o rozmowie z Szymonem z Wojny Idei na temat jakiegoś tematu społecznego albo idei wolnościowej w Polsce? Może dałoby to temu kanałowi nowych widzów. Szczerze mówiąc, obecnie nie mam czasu na takie rzeczy. Staram się trzymać swoich obowiązków. Ostatnio zauważyłem, że jest tak, że jak chcę coś zrobić nowego na swoim kanale, no to nagle nie wyrabiam się ze swoimi seriami i mam problem. Po prostu jeśli nie robię wszystkiego zgodnie z harmonogramem, to nagle mam jakieś spore opóźnienia. Dodatkowo staram się przeznaczać godzinę dziennie tylko dla siebie, bo szczerze mówiąc ta polityka już trochę zjechała mi psychę, więc muszę od tego odpocząć. No i wymyśliłem sobie, że godzinę dziennie będę sobie grać i będę to nagrywać na Twitchu. Mam nawet konto na Twitchu założone, jeden z wielu gaming.
Do tej pory na tym kanale na Twitchu nie nagrałem dosłownie nic, bo nawet na to nie mam czasu. Teraz na poważnie będę musiał się za to wziąć i po prostu rzeczywiście schodzić tutaj i sobie godzinę pograć, żeby się zrelaksować. Mam taki pomysł, żeby na Twitchu grać w Minecrafta w trybie hardcore, no i zobaczymy, jak to wyjdzie. I mam nadzieję, że moja psychika dzięki temu trochę odpocznie. Teraz tak się zastanawiam, że takie podcasty mogłyby wypalić, ale dopiero w momencie, kiedy moje dzieci pójdą do żłobka czy do przedszkola. Wtedy będę miał na pewno więcej czasu na takie rzeczy. No a teraz nie wiem, kiedy będzie to możliwe przez tą pandemię. Niby żłobki i przedszkola są otwarte, ale nigdy nic nie wiadomo. Skoro o tym mowa, czy mogę pana znaleźć na Minds czy BitChute? Może jakiś kanał na Telegramie? Oprócz Facebooka, Twittera, YouTube i Instagrama jestem też na CDA. Co ciekawe, na CDA znajdują się wszystkie moje nagrania z YouTube, nawet te, które YouTube kazał mi usunąć. Więc jeśli chcecie obejrzeć jakieś stare serie typu najlepsze wypowiedzi polityków, dziennikarze kontra politycy czy polityka na wesoło, to na CDA z pewnością te nagrania znajdziecie. No i też, tak jak wspomniałem wcześniej, stworzyłem też kanał na Twitchu, żeby tam grać sobie w gry, relaksować się, więc jak chcecie, możecie obserwować mnie też na Twitchu. Kanał nazywa się Jeden z Wielu Gaming. A ludzie z branży fitness myślą, że jak ludzie będą umierać na COVID, to ktokolwiek przyjdzie na fitness? Ludzie, pomyślcie, co jest ważniejsze, pieniądze czy ludzkie życie? A to się tak jakby nie łączy, przecież jeśli nie mamy pieniędzy, bo firma, w której pracowaliśmy w związku z lockdownami upadła, albo firma, którą my prowadziliśmy, w którą zainwestowaliśmy kupę czasu i pieniędzy upadła z tego samego powodu, no to przecież my również podupadamy na zdrowiu. Są ludzie, którzy targną się przez to na swoje życie, inni wpadną w depresję, jeszcze inni dostaną nerwicy, mogą wystąpić u nich różne choroby serca, stany przedzawałowe itp. Poza tym przypominam, że w związku z działaniami rządu w 2020 roku umarło około 70 tysięcy osób więcej niż w 2019 roku, w tym jakieś 27 tysięcy osób umarło w związku z COVID. To oznacza, że rząd, wprowadzając lockdown, skupiając swoją uwagę na ludzi z koronawirusem, uratował 27 tysięcy osób kosztem 43 tysięcy osób. Dodatkowo, tak jak wcześniej wspomniałem, mamy też upadające firmy i zwalnianych pracowników. Warto było? I to wszystko w dzisiejszym Q&A. Jeśli macie do mnie jakieś pytania, to możecie je zostawić w komentarzach pod nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.